Ten Jerzyjew Odyseusze.
Odcinek kurwa dwunasty.
W kolejnym dniu ponowne naciąganie folii na drugą konstrukcję, chociaż, jak twierdził Zbynek, to coś takie kudłate chmury, no to niezbyt mu pasowały. Twierdził bowiem, że wbrew zapewnieniom Lefterego, no to tylko patrzeć, jak ten cały fisajn grecki to może dmuchnąć. Niby Zbynek z meteorologią nic wspólnego nie miał, ale za gówniarza to on, no co jak co, to w klubie modelarskim latawce puszczał. I nawet raz dyplom to dostał. A jak twierdził, to takie właśnie chmury wiatr zwiastują. Poza tym to jakieś tam mewy, no to niby dziobami do przodu latają, ale no coś jakby mocno się rozglądały w locie. No jak u nas kurwa gawrony przed zmianą pogody. Lefteri coś tam burczał, łapami machał i twierdził, że to chmury greckie są, a nie polskie i tego całego fisajna, czyli wiatru, to tu nie będzie. Zatem zaczęliśmy rozwijać tę folię na ziemi, a potem naciągać ją na konstrukcję. My we czterech z Lefterim na drabinach, a Zbynek na końcu ją na ziemi to naciągał i trzymał. I wtedy no niby leciutko coś z nadmorza dmuchnęło, no niby kurwa leciutko, ale cała ta folia to momentalnie wypełniła się powietrzem jak jakiś balon i zaczęła unosić się do góry. Najgorsze było to, że część tej całej powłoki to była już przymocowana tymi zatrzaskami do konstrukcji. Ani to wszystko odczepić, ani trzymać, a i spierdalać z drabin to nie wypadało. Lefteri darł coś tam po swojemu ryja, folia się napełniła jak kurwa sterowiec Cepelina, a Zbynek na końcu to i tej folii nie puszczał. No bo chyba zawzięty wtedy mocno był. No i poszła ta folia w górę razem ze Zbynkiem, jak kurwa z jakimś tam archaniołem na końcu. No i zrobił się młyn. Lefteri ryja drze, Wiesiek kurwami rzuca, my z Jędrkiem folię trzymamy, a Zbynek? No a Zbynek, jak jakiś kurwa Gagarin w kosmosie, to fruwa na końcu tej folii. Nie tyle, że jej puścić nie chciał, tylko już się chyba bał, aby w ziemię to zdrowo nie przyjebać, bo wysokość niczego sobie, ale już osiągnął. Zamieszanie i panika jak cholera. Jakichś dwóch i to zdrowo najebanych Polako-murarzy z pobliskiej budowy przybiegło, aby pomagać nam tę folię ze Zbynkiem utrzymać.
Zbynek drze ryja, my folię trzymamy, rzucając kurwami na lewo i prawo, no i jakoś udało nam się te zatrzaski z konstrukcji powypinać i trzymając to folię, chociaż targało nami wszystkimi jak szczotą w kiblu, to pozwoliliśmy Zbynkowi na miarę łagodne lądowanie. Co prawda, jego przyziemienie nastąpiło w takim zbiorniku z wodą do podlewania, ale Zbynek uratowany został. No, Lefteremu to się łapy trzęsły jak skurwysyn. Kto wie, czy by Zbynek to i nad to morze nie poleciał lub gdzieś ten kanał koryncki nie przyjebał. Ot i wtedy mieliby turysty atrakcję na tym moście. No, Lefteri, jak i my, to już w tym dniu mieliśmy dosyć wrażeń i roboty. Dziękować Bogu, że ta cała bela folii to się właśnie dzięki Zbynkowi nie porwała. Co też Lefteri wynagrodził nam wszystkim po powrocie do Argos naprawdę dobrze zakrapianą kolacyjką u Jorgosa, tego naszego sąsiada. Zbynek to o mało prawie bohaterem narodowym nie został. A i kto wie, czy by za odwagę to te córy Koryntu by mu kluczy do bram miasta nie dali. Oczywiście, gdyby taka wiadomość się po okolicy rozeszła. No kto wie. W każdym bądź razie Jorgos pod koniec imprezy ponownie wyraził chęć adoptowania Zbynka. Ze względu na kolację u Jorgosa to nazajutrz wyjazd do roboty miał być dopiero o dziesiątej, co by złe z mózgu odparowało. Rzeczywiście, Lefteri przyjechał o dziesiątej i co ciekawe, to z zajebistym plastrem na czole. Okazało się, że po powrocie zdrzemnął się na balkonie, siedząc na krzesełku. No i się zjebał z tym krzesłem na podłogę, bo ponoć mu się kurwa to latający nad kanałem korynckim Zbynek przyśnił. W zasadzie to robota w tym dniu była nijaka. No bo i ten fisajn dmuchał, w dyńkach trochę szumiało, to i strach był, aby na te drabiny włazić. Jeszcze tylko tego brakowało, abyśmy się wszyscy z tych drabin na zbity ryj zjebali. Po południu byliśmy już w chałupie. Następne dni to był montaż trzeciej i ostatniej już konstrukcji. Pozostało już tylko montowanie silników podnoszących takie okna w dachu, co by tej tam uprawianej roślinności w ramach potrzeby to co nieco powietrza zapodać. A na koniec miała być do tego wszystkiego podłączona już tylko instalacja elektryczna. I finisz. No i jak obiecał Lefteri, to po wszystkim konkretna biba, czyli po naszemu wianek, jak to i u nas bywa na każdej budowie.
No i podczas tych robót wykończeniowych to po raz kolejny Lefteri pokazał, jakim to jest dyletantem i bezmózgiem w sprawach techniki. Czego ich tam w szkołach uczyli, no cholera wie. Coś jednak nie za bardzo u nich z tą podstawową wiedzą jest. Wypakowaliśmy z kartonów silniki i podczas posiłku to Lefteri bardzo silnie studiował rysunki techniczne i jakieś tam instrukcje. No tak silnie to studiował, że aż mu żyły na czole wyjebało i mocno się czochrał po tej kudłatej łepetynie. Spojrzeliśmy i my na te ustrojstwo. My i bez tam jakiejkolwiek znajomości pisanej greki, to załapaliśmy raz dwa co i jak. Żadna tam kurwa mecyja. W Polsce każdy zasraniec dostający rower na pierwszą komunię wiedziałby co i jak. Jednak dla Greka to wszystko było tak skomplikowane, jakby oglądał instrukcję budowy reaktora atomowego i to pisanego w języku suahili. A tu należało tylko silnik przykręcić do podstawy, założyć klin na wałek silnika, po czym umieścić na nim koło zębate, które to napędzało ramię do podnoszenia tego całego okna w dachu. Podłączyć kable i pozamiatane. Zbynek zaproponował, że to wszystko razem zmontujemy. Niestety, według Lefterego, no to co my tam w tej Polsce to wiedzieć możemy o takiej szklarniowej technice. No to i pies go tam jebał, niech robi sam. My za łopaty, co by dziurę pod kablem w ziemi wyjebać, a Lefteri za tą całą technikę to się ostro wziął. No i coś tam napierdalał w te silniki, łapami machał, no i chyba po grecku to kurwami rzucał na lewo i prawo. Obok leżały już dwa rozjebane silniki, a on właśnie trzeciego na ziemi trzymał między stopami i napierdalał młotem w te koło zębate. Raz tym młotem przyjebał w ziemię, raz w silnik, raz w zębatkę, no i za którymś razem to i sobie w nogę. No to i zły był. No i chyba to jednak kurwami po grecku rzucał, bo po następnym uderzeniu to rozjebał kolejny silnik. Chyba już był mocno wkurwiony, no bo z tego dzbanka to sobie konkretnie tej metaksy jebnął. Następnie zawołał właściciela tego gospodarstwa i jak twierdził Wiesiek, to go opierdalał, że chłopu to nie takie zębatki sprzedali. Właściciel zaprzeczał, no i jebali się we dwóch, jakby im ktoś cały zapas gorzały z chałupy zajebał. Zbynek wziął następny silnik, łapami go pomacał, wałkiem pokręcił, klina i koło zębate obejrzał, a potem i my. No i wszystko kurwa proste jak włos łonowy Mongoła. My wyjaśnialiśmy, a Wiesiek tłumaczył, o co chodzi.
Tłumaczyliśmy debilowi, że koło zębate to trzeba palnikiem rozgrzać. Żelazo pod wpływem temperatury się rozszerzy, to na wałek takie rozgrzane koło, no i wtedy ono elegancko jak kij w dupę to wejdzie. Jak żelastwo wystygnie, to i się na wałku zaciśnie i pozamiatane. Niestety. Lefteri na te słowa to dostał kurwa jakiejś białej gorączki. Tak się bowiem zajeżył. No według niego, no to jak kurwa żelazo może się rozszerzać? No jak? Żelazo to jest żelazo, twarde ono jest, bo to kurwa żelazo. I po to jest żelazo, żeby ono zawsze było żelazem. I się nigdzie tam nie rozciągało czy zwężało, bo to nie jest kondon, a właśnie żelazo to jest. I kto nam takich głupot, to o żelazie nagadał. No debil, no. Debil.